Hejka wszystkim, witam Was na kanale Oliwii. A dzisiaj Oliwia chce Wam pokazać, co dostała na święta. Nie wiem, czy to jest takie interesujące, więc ja się stąd zmywam. Tak właśnie, kochani, witam Was na moim kanale, a dzisiaj Wam pokażę, co dostałam na święta. To nie jest... <clears throat> Sorry. To nie jest wersja, wersja chwalenia się, ale chyba większość youtuberów tak robi. No właśnie, chyba. Więc tak czy siak to no i tak wam to pokażę. Pa. Musiałam sobie przenieść w inną część. Więc zaczynamy od pierwszego. Pierwszym są takie sweet kapuś, y, kapciuszki. Kalendarz y, adwentowy LOL Surprise. I laleczka LOL Surprise O M G. Tak się prezentują rzeczy, jakie dostałam. Mam nadzieję, że wy też dostaliście coś super, super, superanckiego. Jak tak, to dajcie łapkę w górę. Papatki!